Nazywam się Ewelina Wasilewska. Banalnie albo mało banalnie. Chciałabym byle jakość zmienić w jakość. Dużo rzeczy, nawet bardzo dużo, ale podstawową rzeczą, taka, która przychodzi mi na myśl teraz już, to myślenie, sposób myślenia, bo kiedy tego nie zrobimy, to myślę, że też nie będziemy w stanie naprawić, zmienić problemów. Nie boję się wyzwań, stawiam sobie wysoko poprzeczkę. To chyba powoduje, że jestem odważna. Odważnie kroczę, ale to też nie było tak od razu. Uczyłam się tego przez całe życie. I ta odwaga powoduje, że nie mam barier. Raczej na pewno. A potem tylko cierpliwie czekam na efekty. Las. Zdecydowanie tak. Ta cisza, zapach, to miejsce bezcenne. Banalne, ale za górę. Nie ma pory roku, która byłaby najcudowniejsza, najpiękniejsza. Wszystkie są boskie. Jest ktoś, kto ich nie ma? Mam. Oczywiście, że mam. Głównie przede wszystkim bieganie. To coś cudownego. Co jest, było i będzie. Nawet mogłabym się pokusić o stwierdzenie, że uratowało mi życie. A poza tym dużo innych pasji, wśród nich też aranżacja wnętrz, która resetuje trochę głowę, no i wprowadza mnóstwo fajnej energii. Lubię, u mnie ciągle coś się zmienia, nic nie jest konstans, meble wiecznie gdzieś wędrują. Fajnie po prostu.